O,
Jezu.
Tragedia.
To jest fatalne.
Super było!
O Boże.
Ekstra!
Gówno gra, gówno gra.
O Jezus.
A, fajnie, fajnie.
O, okej. Patrzcie to, patrzcie. Okej.
Jaki światłodzień!
Mm.
Nice.
Pog!
Pog, pog, pog.
Pamiętajmy, że to już mało czasu, nie?
Ta, to to już...
No, dobrze, dobrze, Thorek. dobrze.
Pamiętajmy, mało czasu.
W pięć sekund coś takiego jak z Thorkiem
Tak, tak.
sekund coś jak nie, no, no, no.
zrobiliśmy. Pog.
Ty, no,
No widać, że już gówno, nie?
Coś tu poszło nie tak.
Wali się wieża.
No, no, dobra.
Aha.
No.
Aha.
Tutaj się przywitać.
Wieża się wali! Bombowy trzynaście, kurde, let's go!
O,
O,
Ciekawe.
Wszystko w temacie, wszystko.
I tyle.
Doszło, doszło.
Skrzydła się zrobiły.
Nice, nice, nice. Doszło, doszło, doszło.
Jest okej, jest okej, doszło.
No, w miarę, no.
Wiadomo, że ten oko.
O,
A, teraz się wyjaśniło.
Nie.
za to
A to już brązowe to było.
Blood Trail.
A, to było
No.
Nice.
Okej.
To już ewoluował to nieźle.
O, kozacki!
Przepraszam.
O,
O, no i się wyjaśniło się.
Ale żeby koloru nie zapamiętać?
I do czerwonego.
Dobra, dobra.
No czas, to już czas, to już czas.
To, da, to już szybko, szybko idzie.
No ja odwzorowałem jak mogłem.
Monkę.
<laughs> Ewolucja.
Ewolucja.
Jakie złe.
No nie doszło, można powiedzieć.
Nie, nie. Niestety. To nie Blue Trail.
No kiepsko.
Tak, przepraszam.
Angi.
O,
O,
Ja pierdzielę.
coś takiego dostałem właśnie, słuchaj.
A, to jest to.
No właśnie.
No pamiętam.
Czyli to jest to skrzyżowanie, okej, tak.
Tak, skrzyżowanie całym okiem na środku.
No właśnie.
Nie, no nie.
To ma sens.
O, to mam, to pamiętam.
To
Kto zapomniał oka?
To jest oko Saurona.
No i cyk. Siemanko.
No, to dostałem. Skrzyżowanie z pasami. A nie, sorry. To dostałem.
To jest rondo.
To już tak zostanie, to już tak zostanie.
Rondo jeszcze większe.
Boże.
Tu już czas, czas, pamiętajmy.
No, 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 czas, czas, czas.
To jest dopiero rondo.
Fontannka, mała fontanna, let's go.
No właśnie.
O, to na początku ronda.
Pinokio.
Co jest? Thorek! A czy który...
No i patrzcie, jak ja mam to, jak ja mam to?
Ale-
O!
Ale jak? To już czas był.
Jezu, krwawi z ust nagle, co mu się stało?
A jaki
Jezus, dostał w głowę! Jezus, nos mu się...
Jaki A, to to do mnie dotarło.
Ptaszek.
No.
Czas, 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 czas. Pamiętajmy, która tu ronda już.
No i ma duży nos, nie? Więc doszło, doszło.
Doszło z tym nosem.
Doszło, doszło.
Pinokion to co, nos, no nie?
No,
No, nie
No, już nie doszło, jednak nie.
No, no, no.
Jednak nie.
O, Honda Type.
A, No ta taksówka doszła, okej.
Tutaj taksi dotarło.
No, taksi widać. Blacha tu widział taksówkę.
No. Fajna, fajna, fajna.
Tutaj czas, pamiętajmy.
Taki rozkrok ma, nie?
O, autobus taksi.
Czy to y, Honda Civic był?
Autobus, Tak, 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 tak.
Honda tak, Y, Typer?
W wersji taksi autobusowej.
To to z przodu tak wygląda.
Ta, ta.
Ta, tak wygląda, znam, znam. Ja zapomniałem już, nie zdążyłem, ale chciałem taksi napisać, ale nie dozdążyłem.
No.
Narysowałeś Hondę.
Zaraz zobaczysz. Pan, e,
No,
Ale że koparka
nie zdążyłem. No bo czas, czas, tutaj już czas.
Się łóżko zmieniło?
No właśnie.
Tutaj już czas, czas, czas.
Nie, no to już czas, to już czas, to już czas.
A teraz...
Oho. O bo.
Czaisz, czaisz. I teraz ja.
Nie ma problemu. Ale i tak się nieźle wyszło.
Ej, no kurde, powiedzmy sobie szczerze. No nie no.
Piękne.
Come on, no kurde.
Nawet tło się zgadza, nie?
No tak.
No ja też się posterowałem.
Kozak.
Idzie w prawo, idzie w prawo.
Zaraz
Co jest?
Coraz bardziej nieśmiały, w prawo idzie.
Szanuję, że z tego zrobiłeś kota.
O, ale sobie chilluję.
Jesteś poza ekran wychodzi. O, trochę śmielej, wrócił, wrócił.
wraca.
Król lew normalnie.
Ej, ale zawaliste, czekajcie, no kurde, ten art Xylaxa.
Siadło.
Ja nie wiem, jak chłop może zrobić w tak krótkim czasie coś takiego? Przecież to jest jakieś posrane.
Na tym polega moja praca.
No, no, bo that's the case. Nie wiem, przewalone, prawda. Aha, to było to.
A.
A, to wyszło jakieś U F O, atakują
doszło.
Jakieś oczy.
czy coś.
Trifi.
Nie, trochę doszło, trochę doszło.
Trochę doszło.
To nie do mnie. U mnie oczy były.
O, to miałem.
To kto dał zieloną polanę?
O, no to, to ja.
No.
To chyba ja.
Ale to już czas, to już czas, pamiętajmy.
To już czas, tak. Kolory kliknąłem złe, już nie miałem jak zmienić.
Fajne te wulkany, Ewron, podobają mi się.
Dziękuję. Nie, nie, to wierzę, wiesz.
A,
A kropka?
Gdzie kropka?
O nie. No.
No.
A, jeszcze to są oczy.
Ja myślałam, to jest jakiś najazd U F O, czy coś.
A.
Nie, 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 no prawie doszło, prawie doszło. Przepraszam, strollowałem już na starcie.
A to to
Bogu!
Bogu!
Bogu! A,
O kurde.
Mój Boże.
Zwierzak to jest lepsze!
Okej.
O,
O, Bogu!
W drugą stronę idzie!
Co?
A jednak nie.
A jed, jednak nie idzie!
Wracamy, wracamy.
We back!
Czas, czas naglił, no.
Dobre, dobre.
No to musiało pójść w tą stronę.
O, to parówkę już pamiętam.
Ale że berlinki na końcu.
Opa, cyk, barówa się ma.
Blady, paruwa.
Blady.
O! W ogóle nie przeszło to.
Do mnie dotarło coś innego.
O kurde.
Ej, super!
Damn!
Starałam się.
Dobre, dobre, no.
Ja nie.
No to mi to dotarło.
A, teraz się wyjaśniło, to to już trochę tak. O, teraz już wraca.
Cholera, blaszka, ty masz talent, kurczę.
Ja nie zdążyłem narysować.
A tu już czas, trzeba pamiętać, czas.
No czas, czas.
No, no.
Jaki pterodaktyl.
No to to już nie wiem jak, to już nie wiem jak, no.
No nie, nie, tego się nie dało.
Ta,
Więc na pewno Thorek zrozumie, dlaczego tutaj poszliśmy podobną
ta, ta, nie. O, super, super, super. Żaden problem.
Pewnie.
To czas, bardzo mało, trzy sekundy chyba
Sorry, sorry.
No, no, przepraszam, co?
były.
Tak zapamiętałem.
Przynajmniej, przynajmniej nie sprowowane aż tak, także.
Tak, no.
Bało się dla mnie.
Co?
Ja wiem, co to jest.
Sorry, zwierzak! Sorry.
Ja pierdzielę. Nice!
No, e,
No to ma teraz sens, to ma sens.
Przepraszam! Przepraszam.
To ma sens.
Oddział specjalny!
Ja wiem, co z tego wyjdzie, lodówka jakaś.
Aha, tu niebieski.
Przepraszam cię, zwierzak.
Cza- Czas, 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 czas był.
Jak czaruje.
Naruto w Minecraft.
Nie mogę. Ta opaska mu się zsunęła na usta. Zapisuję sobie gifa, to jest za dobre.
Bez kitu.
Nie no, ja nawet jak mam dużo czasu, to nie.
O! W ogóle nie doszło. O!
Co?
Ja pierdzielę.
Lepsze niż
No, no i...
O nie, no jest cute.
No nie.
A to tutaj ten Joda powstał.
Pamiętajmy, że czas tutaj już, nie?
Czas, czas,
Dotarł.
To zaraz Joda tutaj będzie.
Okej.
Kaktusik, wiadomo.
Patrz na Jodę. Myślałem, że Jodek ci narysował.
Stracił ręce.
Ja myślałem, że to
Fajny blaszka wyszedł, fajny.
Fajny, fajny.
Gdybym takiego miał na czacie, to bym się chyba zesrał.
Oho. O! W ogóle nie doszło.
No, w ogóle.
E, nawet nie no. Jest okej.
Tak
Po, po roku w Rosji.
O!
Zobaczysz po roku w Rosji.
Jak co
Jaki szybki się zrobił.
Jezu, stracił ciało, straszne.
Ale biegnie!
Pracownik McDonalda, let's go.
Mamy go.
Ej, dobry.
A ta memka była.
Upgrade.
A ja zapomniałem o memie.
A, to ty zapomniałeś. Dobra, dobra, myślałem, że ja zapomniałem. Nice, let's go.
No tu, tu już było mało czasu, nie? To już było mało czasu.
To już malutko czasu, tak, tak.
Mało czasu tu było, wiadomo.
Wiadomo.
Jakie
I
Jaki
kapelusik.
czapkę zmienił.
ładny! Jak model sobie stanął, nice!
Skąd, skąd to?
Jak właśnie, no, tak cute.
Mario, jeb.
Cyk!
O,
O, jest, jest, jest.
Okej, bro, okej, we get it, we get it, przepraszam.
Aha, no dobra.
Mało czasu było, mało czasu było!
No dobra, dzięki, dzięki, no jest, było.
Ewron, Blue Trail, identyczne.
Wow.
Ja chciałem z innym tłem pójść.
Pa- mówiłem, mówiłem, że impostor.
Spłaszczony trochę.
Ja.
On się coraz bardziej...
Ale to wróci.
O, comeback!
O, no jest.
Nie no, Blue Trail, taki sam.
A to stąd się korona wzięła.
<laughs>
God damn it. <laughs> O, jaki, jaki skunks nagle.
No, ale no.
Nice one.
Rękę mu wyrosła.
Hejka.
Nie, bo już mnie się zdenerwowało.
To jak parówka.
Nice, nice one.
<laughs>
No.
O, co to jest?
O!
Poszło.
Nie wiem.
A.
<laughs> A.
<laughs>
O.
No, starałem się.
Co?
Ej, na razie są ludziki, ma kapelusz
Mało czasu.
Mało czasu, mało czasu, mało czasu.
i kwiatek. Ej, ale chodziło o to, dwa niebieskie ludziki, kapelusz i kwiatek.
Dobrze.
Git.
No, o, mega,
O, i dwa kwiatki.
O, dobrze,
straciły kwiatki.
Będzie comeback, będzie comeback.
Blaszka.
Będzie
Fajny
Jednego
comeback.
kapelusz, ewoluował.
wessało.
Widać, jak blacha widzi świat, nie?
O, jest comeback.
Przez te ućpane oczy.
Nice, <laughs> nice, ewoluował. O, gwiazdki się
O, super!
No, ale chyba znowu
zrobiły nagle.
Aha.
będzie comeback.
Niebieskie shurikeny.
O, jest.
O, puzzle, pokczam.
Puzzle z liśćmi, let's go!
O.
O!
Ej!
Uratował, uratował.
Środkowy palec, ten dwukropek.
Upgrade.
Oho. No.
Ach,
O, ja to dostałem.
A,
Ja to
aha, to ma
nice.
dostałem.
sens.
To fajnie.
Czapla czy bocian?
Let's go, czapla.
To żuraw.
Czapla.
A.
Styl żurawia.
A żura.
Atakuje.
Żura.
xylax.
O, to, to już powoli wracamy.
Brawo, naprawdę.
Jak jest ewolucja, to to jest w drugą stronę.
O!
O.
O.
Piękne, piękne.
Sorry. Monkę, Monkę.
No, let's go, dobra.
No nie.
To jest cofanie się już o dziesięć lat, to jest. No ja takie coś dostałem, no.
Czas! Coraz mniej czasu się ma, no halo.
Sorry, siostra mi rysowała.
O, cyk, cyk, let's go.
O, no to...
No, no.
Nie no, piękne.
No nie, no to już jest, to już jest.
Nice. Dobra czapla.
Lepsze od mojego. O tak.
xylax, tak to sobie wyobrażałeś?
Tak, dokładnie tak.
Ale zielone elementy zostały.
Są, są.
Tak. Ale ptak nie.
O, a to...
O.
O!
O.
Mm.
To przeszło chyba.
Wydzieliłam strony.
No i tłoście.
A, ja je sklepiłem bardziej.
Ten czerwony element gdzieś się zgubił.
Nie u mnie.
U mnie na się.
Nie u mnie.
A, to może ja zgubiłem.
A może...
No nie.
O, O.
O jednak. Dobra.
Dobra.
Jeszcze jest.
Oho.
Okej, okej.
A, widzisz.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No mówiłem.
O, no. Ale jest czerwona kreska.
Nie, no z dupy nie czerwona kreska.
Przeniósł się.
A, ty nie dałeś czerwonej kreski.
O, i wszystko jasne, Kamil.
Mhm, to ciekawe.
O, fajnie, połowa
No bo czas tutaj, czas, czas.
Nie zdążyłem zapisać.
Chyba już następna strona była.
O, o, o.
Wow.
Mm,
To ja, to ja, to ja.
Piękne.
White Monka S.
Lepsze, actually.
Lepsze! O!
To jest jak wina, co ja tutaj robię.
To ja to dostałem właśnie.
O, coraz bardziej w lewo, odchodzi, odchodzi.
Ucieka.
O, wrócił.
O,
Madgę.
Wrócił, ale zły.
Wrócił comeback! O, jajko się nagle zrobiło, pisanka się zrobiła.
dostałem. No i cyk, let's go.
Nie mogę.
No i jak ja-
Aha, to ma sens, to ma sens.
No i ja najlepiej jak mogłem.
To ma sens.
I get it.
O nie, to jest sztos.
No.
No.
Jest małpucha, jest banan.
Chyba banan gdzieś się zgubił.
Banan uciekł.
Tak,
O, chyba u mnie.
No, tak.
O, co to się stało?
No czas, czas, no nie było czasu, nie?
O, no.
Trampolina chyba też uciekła.
<laughs> Banana zjadł w tym czasie, no.
O, to dostałem.
Ja zgubiłem trampolinę.
Ale dodał statek.
Co? Wiedziałem, że coś tam było, no.
Teraz się dowiedziałem, że no o szóstej rano ludzie czekali.
O kurde, xylax.
Poszło do mnie!
Słodki.
Pół krowa.
Krowa z wymionami.
Koto krowa z wymionami.
To moje.
Krówokot na polanie.
Musimy tę lekcję z rysowania
Ej, ale szczerze ładnie.
No ja jestem za.
Przepraszam.
No.
O, to chyba kolejny kandydat na lekcję.
Fajna noga, Ewron.
Kotek wygrzewa się w słońcu, a raczej kocica, bo ma wymiona.
Ta ostatnia jest najlepsza.
Jezu, no krowa, no.
Oj, oj.
O,
I na, na ja impostor.
E, dobra, no.
Ale że takie hasło doszło do końca?
O, dobra, doszło, doszło, doszło.
Szok.
Przepraszam.
A, no dobra.
Matko.
Okej.
Pięknie, Ewron.
Samolot.
Wiewiórka, która rysuje mapę
Gołąb.
No właśnie.
Nie, no nie mogę. Ja pierdzielę.
Ładne.
Kaczka z wiewiórą patrzą na mapę skarbów.
Dobrze było.
Blisko.
Przynajmniej mapa skarbów doszła.
O.
O kurde, zwierzę.
Nice.
Kaczka z wiewiórką patrzą na mapę skarbów.
Kozak!
Ej, ładnie.
Jak
Kaczka i wiewiórka szukają
Połowę czasu się zastanawiałem, jaki kolor ma kaczka.
Ale diables poznał, że kaczka.
Nie jest pomarańczowa.
Check, check it out.